Cześć, z tej strony Kushi, zaczynam od jajka 10-kilometrowego dzisiaj. A właściwie dwóch. Chyba dwóch. I pierwsze jajo! Beldum! Najgorzej. To mi się nie podoba. Drugie jajo! Ferroseed. To mi się podoba. Dużo, dużo lepiej. Przynajmniej to drugie wyklucie było dobre. Hej! Witam Was w ogóle w odcinku. Dzisiaj ciekawy temat. Na pewno widzieliście w newsach coś takiego. Co to jest? Raport profesora Willowa kryjące się w cieniu. Widzimy takie coś. Profesor Willow prowadził dziennik rzeczy związanych z zespołem R. Podczas moich badań znalazłem tajemnicze rzeczy, które członkowie zespołu R gubili po walce. Nazywam je tajemniczymi komponentami. Sądząc po tym, jak zaawansowana jest to technologia, możliwe, że są dla nich inne zastosowania niż przejmowanie pokestopów. Będę kontynuował moje badania. Co to dla nas oznacza? No, na pewno ma to związek ze zbliżającym się eventem zespołu R. Ale o nim więcej dowiemy się z przecieków, z najnowszej aktualizacji z kodu gry. Zapraszam do oglądania filmu. Piękny park, piękny dzień, ale nie mam dzisiaj za dużo czasu grać, bo wieczorem lecę do Londynu. Także szybko przechodzimy do rzeczy, bo słuchajcie, weszła nowa aktualizacja w Pokémon GO. Jest to aktualizacja 0.159.0. Przede wszystkim zacznę może od dwóch informacji, bo dostaję najwięcej pytań o to. Pierwsze pytanie jest o Go czy Evolve. Kiedy będzie w końcu aplikacja? Już jest aplikacja, ale chyba jeszcze nie na wszystkich telefonach. Wiem, że dla niektórych osób już można ściągnąć aplikację do Go czy Evolve. Druga rzecz, czemu nie można połączyć Go czy Go Plusa czegokolwiek z grą? Oczywiście przez błąd. I ta aktualizacja 0.159.0 w końcu próbuje naprawić ten błąd. Nie testowałem jeszcze, nie gwarantuję Wam, że będzie Wam teraz dobrze chodzić Gołcza po tej aktualizacji, ale miejmy taką nadzieję. Wracając do naszej aktualizacji, co mamy w datamine w tej aktualizacji? Słuchajcie, nowe przedmioty. Fragment mapy oraz mapa, oraz mapa Giovanniego oraz bilet na incydent. Co to jest incydent? Czyżby jakiś mini event, może płatny, albo może trzeba będzie coś wykonać, żeby brać w nim udział? Nie wiem, ale tutaj przez analogię do nowych różowych raid passów i nowych płatnych eventów, tak mi się to kojarzy. Co to są fragmenty mapy? Prawdopodobnie będziemy uzyskiwać jakieś fragmenty mapy za pokonanie członków zespołu R, jak już ten cały event, ta cała aktualizacja wejdzie w życie. Wtedy jeśli uzbieramy odpowiednią ilość tych fragmentów mapy, będziemy mogli zmierzyć się z Giovannim. Tak domyślam się, bo dodano również obrazek samego Giovanniego w kodzie gry. Wtedy dostaniemy tą mapę Giovanniego zapewne i jeśli pokonamy Giovanniego kilka razy, to będziemy mogli gdzieś pójść z tą mapą, no nie wiem, ale wygląda to, jakby szykował się taki naprawdę duży event, duży taki łańcuch questów, gdzie trzeba będzie dużo razy walczyć z zespołem R, z liderami zespołu R, których obrazki też się pojawiły oczywiście w kodzie gry, potem na samym końcu z Giovannim i w końcu zbierając jakieś tam fragmenty uzyskamy całą mapę, coś tam sobie odblokujemy, czyli praktycznie jak w grze RPG, praktycznie jak w tych oryginalnych Pokémonach na konsolę firmy Nintendo, takie już to się robi coraz bardziej Złożone. Fajnie, ciekawie to się zapowiada. Taka moja drobna uwaga. Szczerze, dla mnie trochę ten hype na event z zespołem R trochę już opadł, bo już wiemy o tym evencie od tak dawna, od tylu miesięcy i po prostu czekamy na niego, czekamy, czekamy i dalej go nie ma, więc są już ci członkowie zespołu R, ale dalej nie ma tego takiego głównego eventu z samym Giovannim, co nie? Także mam nadzieję, że to już się pojawi jak najszybciej. Pewnie po tym evencie z Halloween wejdzie ten event z zespołem R w końcu. Także cieszę się z tego tytułu. Oprócz tego w kodzie gry dodano galariański Pokédex. Co to oznacza? To oznacza, że również Pokemon GO będziemy mogli złapać sobie galariańskie Pokémony. Tak samo jak teraz mamy do złapania alolańskie wersje Pokémonów, będą galariańskie. O tym już mówiłem kilka odcinków temu. To były wtedy jeszcze takie spekulacje moje, że pewnie coś takiego będzie i okazuje się, że będzie, bo już w tym momencie mamy fragmenty kodu gry wskazujące na to, że galariańskie Pokémony będą do złapania również w Pokemon GO. Prawdopodobnie również bardzo szybko, tak? Może nawet w listopadzie wraz z premierą nowych gier z ósmej generacji na konsolę Nintendo Switch. I od czasu tamtego ostatniego mojego odcinka pojawił się nowy, kolejny galariański Pokémon, galariańska Ponyta. Wyglądają tak trochę jak te koniki z tej bajki Kucyki Pony, co jest w sumie dziwną nazwą, bo pony to znaczy kucyk, czyli co? To są kucyki, kucyki? Nie wiem, nie znam się na tej bajce, ale słyszałem, że to jest bajka dla małych dziewczynek, którą oglądają czasem dorośli faceci. Tak czy inaczej, nowa galariańska Ponyta też zapewne pojawi się już niedługo w Pokemon GO razem z innymi galariańskimi Pokemonami. Ale wracając do naszych informacji o zespole R, znaleźliśmy takie coś w kodzie gry, różne rodzaje przeciwników zespołu R. I to jest prawdopodobnie kod, który odnosi się do jakiejś takiej siedziby głównej zespołu R. W oryginalnych grach Pokémon, nie wiem czy graliście na przykład w Pokémon Yellow, było coś takiego, że w mieście Celadon oraz w mieście Saffron były dwie siedziby zespołu R. I tam trzeba było oczywiście pokonywać jak najwięcej tych członków, żeby dojść do ich bossa, Giovanniego. Tutaj wszystko wskazuje na to, że również właśnie w Pokemon GO będzie to działało w ten sposób, czyli zbierając te fragmenty mapy, o których mówiłem wcześniej, odnajdujemy w końcu drogę do sekretnej siedziby zespołu R i tam walczymy z wieloma przeciwnikami, z wszystkimi bossami i na samym końcu z Giovannim. Jaka będzie za to nagroda, czy będzie warto to robić, czy będzie to płatny event, czy darmowy. Takich informacji jeszcze niestety nie mamy. Natomiast mamy obrazki takie i to przedstawia, słuchajcie, fragmenty bazy zespołu R, czyli prawdopodobnie gdzieś na mapie będą nam się wyświetlać te fragmenty bazy zespołu R, gdzie będziemy z nimi walczyć. Nie wiem, to mi wygląda trochę jak pole teleportacyjne albo jakaś winda. W oryginalnych grach Pokémon były takie kółka, które teleportowały nas do innego miejsca w bazie zespołu R, więc może to jest coś takiego. Oraz został wprowadzony nowy rodzaj członka zespołu R o nazwie Decoy, który jest silniejszy niż zwykły szeregowy członek. Aha, jeśli chodzi o nagrody, to właściwie znamy jedną potencjalną nagrodę za pokonanie Giovanniego i jest to odznaka za pokonanie Giovanniego. Także no tyle wiemy, że będzie taka odznaka, bo jest w kodzie gry dokładnie tak napisane, ale czy coś oprócz tego, czy jakiś Stardust, czy jakieś, nie wiem co, może drugi nieskończony inkubator, no w tym momencie już wymyślam z kapelusza, <laughs> bo nie wiem, ale fajnie było, jakby była jakaś naprawdę niezwykła nagroda, może jakiś legendarny Shadow Pokémon mógłby być nagrodą na przykład za pokonanie Giovanniego. Wiemy, że w kodzie gry są legendarne Shadow Pokémony i taki potencjał, żeby Pokémony legendarne również mogły być Shadow, a to by była naprawdę dobra i wartościowa nagroda, bo pamiętajmy, że Pokémony Shadow po oczyszczeniu Mają niższy koszt Stardustu na wzmacnianie. Oprócz tego pojawi się nowa muzyka związana z zespołem R. Również w kodzie gry znaleźliśmy fragment, który odpowiada za to, że te inwazje zespołu R będą ograniczone czasowo, to znaczy, że nie będą już trwały cały czas, tylko będą jakieś konkretne godziny, kiedy zespół R będzie przejmował okoliczne pokestopy. Czy w praktyce to będzie tak wyglądać, jak to teraz mówię, tego jeszcze oczywiście nie wiemy, bo to może zostać zmienione jeszcze przez Niantic. Również będzie nowy przedmiot, radar zespołu R, który pomoże nam, domyślam się, wykryć ludzi z zespołu R lub samego Giovanniego. I ten przedmiot będzie się ekwipowało do swojej postaci, czyli dostajemy nowy rodzaj przedmiotów, przedmioty, które możemy sobie ekwipować, tak jak na przykład w grach RPG ekwipujecie sobie miecz, to znaczy, że teraz nosicie ten miecz w ręce i możecie nim sobie nawalać, tak? Czyli rozumiem, że to będzie się jakoś zakładało na naszą postać, czy coś w ten deseń. I już z takich drobniejszych zmian jeszcze mamy czwarty poziom nagród za Adventure Synca. Do tej pory mamy 3 poziomy nagród, czyli 5, 25 i 50 km. Czyżby czwarty poziom to miało być 100 km tygodniowo? Brzmi ciekawie. Mam nadzieję, że w tym czwartym poziomie będą jakieś dobre jajka. Fajnie było, jakby na przykład było jajko z gwarantowanym shiny Pokemonem za przejście 100 km w tygodniu. To by chyba ludzie nieźle, nieźle zaczęli chodzić. No ale pewnie to się nie wydarzy. No, nie, to by było zbyt dobre, aby było prawdziwe. <laughs> Ale ja bym tak zrobił, jakbym był w Nianticu. To by było śmieszne. Oprócz tego w kodzie gry mamy nowe ataki, takie jak Flying Press, atak typu walczącego, oraz Aura Sphere. Aura Sphere też jest w tym ataku, jest typu walczącego, natomiast Flying Press jest takim charakterystycznym atakiem Pokemona Hawlucha. To jest Pokemon z generacji szóstej. Także jeszcze nie ma go w grze i trochę jeszcze pewnie nie będzie. Także tak wygląda kwestia, słuchajcie, spodziewanego eventu z zespołem R, który, no tak jak mówię, prawdopodobnie zacznie się już dosyć niedługo. Patrząc na to, jak wiele już jest tego kodu, takiego bardzo dokładnego kodu w samej najnowszej aktualizacji, no to myślę, że po końcu halloweenowego eventu zacznie się event z Giovannim. Z innych ciekawostek i newsów, Niantic przypadkowo uruchomił event związany z Shiny Skarmorem i Shiny Regimi. U nas w Polsce to było w nocy, ale na przykład w Stanach można było przez krótką chwilę pójść na rajdy na Regi i złapać sobie Shiny Skarmorego. Także Niantic przypadkiem uruchomił event, który miał być uruchomiony dopiero za tydzień. I to jest któryś już znowu raz, który Niantic robi takie coś. Na przykład przypadkiem udostępnili Shiny Abre na GoFestie w Ameryce. Mądry Polak po szkodzie, a pracownik Nianticu po 10. razie zrobienia tego samego błędu. Inna rzecz, która może zainteresuje niektórych z Was, nadciąga oficjalna liga Pokémon w Pokémon Go. Natomiast oczywiście będzie ona związana z systemem PvP, który na ten moment no jednak większość graczy nie zainteresował, ale może zainteresują się ludzie w momencie, jeśli będzie to coś cokolwiek dawało, czyli będą rankingi, będzie lista najlepszych graczy w danym kraju, na całym świecie, w danej lidze i tak dalej, więc będzie w końcu jakiś sens no, robić to PvP. Natomiast Niantic podał, że moment premiery tej oficjalnej Ligi Pokémon i rankingów to jest 2020 rok. Disney Gamer zrobił na Twitterze bardzo fajne posty pokazujące taką jego koncepcję, jak będzie wyglądać ten system ligi PvP. Oczywiście tutaj Niantic potwierdził, że będzie to można robić od siebie z domu, czyli po prostu nie wychodząc z chaty będzie można sobie wejść w PvP i grać z losowymi jakimiś graczami online z całego świata, ale żeby zawalczyć, trzeba będzie zdobyć takiego pasa. I jest powiedziane, że żeby zdobyć tego pasa, trzeba będzie przejść jakiś dystans, czyli po prostu żeby ludzie, wiecie, nie tylko pasywnie w domu grali, no to też żeby w ogóle zrobić to PvP w dany dzień, no to trzeba będzie najpierw przejść ileś kilometrów. I Disney Gamer zrobił właśnie taką grafikę, która to symbolizuje. Nie wiemy, czy to będzie tak wyglądało, ale coś w ten deseń, taki właśnie Go Battle Pass, który pozwala walczyć na jakiejś tam lidze. A to jest przykładowa jego wizja, jak mógłby wyglądać taki ranking. Tutaj na pierwszym miejscu umieścił Mystica 7, dla którego w sumie zrobił ten obrazek, ale upublicznił go również na swoim Twitterze, Disney Gamer na Twitterze. A, jeszcze wracając do zespołu R. Mamy taki obrazek i co to jest? To jest gift box zespołu R. Tylko teraz pytanie, czy z okazji po prostu tego eventu z zespołem R będziemy kupować takie boksy specjalne, czarne w sklepie? Czy to jest coś, co dostaniemy na przykład za pokonanie Giovanniego albo jednego z ważnych członków zespołu R i w tym będzie jakaś nagroda? Fizycznie jakieś przedmioty typu, nie wiem, inkubatory, lucky eggi i tak dalej. Bardzo możliwe, że to ma symbolizować coś takiego. W sumie jeszcze powiedziałem, że ten event z zespołem R może nastąpić po zakończeniu eventu Halloween, ale w sumie jeszcze najpierw po evencie Halloween jest przecież jeszcze ten event z Regimi, gdzie też będzie oczywiście możliwość złapania Regigigasa, ale tylko dla tych, którzy zapłacą 7,99 dolara w przeliczeniu na nasze około 30 zł. I może po tym evencie dopiero będzie ten event z zespołem R. Tak to wygląda prawdopodobnie. Słuchajcie, piszcie, czy będziecie brali udział też w tym evencie z Regigigasem. Z tego, co czytałem w komentarzach, na przykład dużo osób z Polski nie zamierza marnować pieniędzy na taki event z Regigigasem. Ja będę to nagrywał, będzie odcinek z tego oczywiście, także jeśli nie chcecie sami wydać pieniędzy, to sobie zobaczycie chociaż za darmo na moim kanale, jak to wygląda w praktyce. A z mojej strony dzisiaj to jest tyle, bo wieczorem lecę do Londynu. Jutro postaram się dostać do centrum Pokémon, <laughs> jak dam radę wytrzymać tyle godzin w kolejce. W sobotę wracam i także gdzieś tam w weekend, mam nadzieję, uda się wrzucić taki film z centrum Pokémon w Londynie oraz później może jeszcze jakiś odcinek też postaram się nagrać w Londynie, taki z Pokémon Go, a w piątek czeka Was jeszcze taki odcineczek o trochę innej tematyce. Także tak wygląda najbliższy czas na moim kanale. Filmów nie zabraknie, chociaż mnie w Polsce nie ma, ale moje filmy są. Także pamiętajcie, łapce w górze, subskrybujcie kanał, widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się, na razie, cześć, idę się pakować w końcu, bo kurczę, powinienem przestać w końcu zaczynać pakowanie w dniu wyjazdu, bo potem zawsze czegoś zapominam. Mam nadzieję, że Gołczy nie zapomnę, ale teraz noszę ją na ręce, więc chyba nie powinienem jej zapomnieć.